Styl. Co on znaczy dla ciebie? Bycie naturalną, niesamowicie silną i wyjątkową. Czy bycie delikatną i odkrywczą? A może błyszczeć w każdej sytuacji? Być pewną siebie? Być na szczycie. Zawsze. Trzy niesamowite nowości od Foet dla zupełnie różnych wersji ciebie, którąkolwiek byś nie była. Styl jest w tobie. Styl to Foet.